Nigdy, nigdy o tym nie opowiadałem tak, jak opowiadam to wam teraz. Jest dwa tysiące osiemnasty rok, początek września. W Teksasie leje jak z cebra już od trzech tygodni. A to był niezwykły rok, ponieważ był bardzo zielony, mokro. Ja jestem w trakcie budowy domu. W zasadzie dom był w połowie, nawet nie, w jednej czwartej. Dom z drzewa, z tak zwanych patyczków. I deszcz wcale w tej budowie nie pomagał. A wydarzyło się tam jeszcze wiele dziwnych rzeczy. Kradzież okien, drzwi, kabli elektrycznych. Jestem załamany. Jestem załamany i moje serce nie wytrzymuje. A zabiera mnie pogotowie, a lekarze z pogotowia mówią jednym słowem: zawał, zawał serca. Trafiam na szpitalny oddział i tam właściwie to jestem bez wyjścia. Muszę się poddać temu, co wyrokują lekarze. Okazuje się, że prawdopodobnie operacja, być może bypassy, ale sprawa jest poważna. No i od tego momentu odczuwam taki wewnętrzny spokój. Niech się dzieje, co się ma dziać. Właściwie to nie tyle poddałem się, ale oddałem swoje życie w ręce Najwyższego. Powiedziałem, rób, co trzeba zrobić. Dostałem się do dwóch szpitali, najpierw szpitala metodystów, ale potem się szybko okazało, że nie, moje ubezpieczenie nie obejmuje tego szpitala, więc przewieziono mnie po drugą, na drugiej stronie ulicy był szpital baptystów. No i tam po dwudniowych badaniach zdecydowano, że na trzeci dzień będzie operacja.
Powiedziano mi o tym, że prawdopodobnie to będą bypassy, ale nie miałem pojęcia, jak rozległe, ile ich będzie i że operacja będzie dotyczyła również serca. Należało serce wyjąć z klatki piersiowej. No i tak było. Ono leżało tuż obok mnie w specjalnie przygotowanym pojemniku, a ja, nieświadomy tego, co się ze mną dzieje, oddałem się całkowicie w ręce lekarzy i wykonano operację bypassów, pięciu bypassów, maksymalna ilość, ile tylko można było. Kiedy się przebudziłem po tej operacji, a czułem się fatalnie, ale jednocześnie szczęśliwy z tego, że jestem, że się przebudziłem, to pierwsze słowa lekarza, który mnie operował, były takie, że naprawdę zrobiliśmy, co można było, ale twoje mikrokrążenie jest w rozsypce, że masz zapchane arterie, ale to zrobiliśmy, ale oprócz arterii cały twój układ krążenia jest zapchany. Domyślałem się tego, że coś jest nie tak, ponieważ już wiele tygodni, wiele miesięcy przed operacją każdy mój wysiłek związany z wejściem pod jakąś nawet niewielką górkę był związany z tym, że trudno mi było oddychać. Hmm. No, tak to właśnie było. Ale to, co mnie zastanowiło i czego nie rozumiałem, to słowa lekarza, że twoje mikrokrążenie jest do bani. Wtedy nie rozumiałem tego, natomiast po wyjściu ze szpitala, kiedy już y, byłem rekonwalescentem, leżałem w domu y, i kiedy już mogłem sięgnąć po laptopa, żeby, y, no wiecie jak to jest, odebrać pocztę i coś tam sobie zobaczyć, to ciągle brzmiały mi w uszach słowa tego chirurga: mikrokrążenie, co to takiego jest? Wtedy już po raz pierwszy dowiedziałem się, że w zasadzie większość naszej zdolności do tego, żeby nasza krew krążyła właściwie, spoczywa nie na głównych arteriach, ale na mikrokrążeniu, ponieważ nasze mikrożyły, mikroarterie to, słuchajcie, czterokrotna, czterokrotny obwód naszego równika. Moglibyśmy oplątać równik czterokrotnie naszymi mikroarteriami. Jest tego tak dużo. I to one w większości, ich sprawność odpowiada za nasze zdrowie i nasze życie.
Ha! I wiem dziś, że gdybym wtedy miał taką wiedzę, to zrobiłbym wszystko, ażeby to mikrokrążenie poprawić. Mówię o czasie przed zawałem i o tym czasie, kiedy już czułem, że coś jest nie tak, ale nie wiedziałem, co mam zrobić. Dzisiaj wiem. Mikrokrążenie, słuchajcie, to tak jak ulice w mieście. Wiesz, masz autostrady, główne drogi i wiele setek kilometrów w mieście, które są węższe, wąskie, ale które też służą za usprawnienie naszego dojazdu do miejsc, do których chcemy dojechać, do domu, do sklepów, na wypoczynek. I jeśli nawet udrożnisz swoje autostrady, ale niczego nie zrobisz z tymi ulicami, które wychodzą z autostrady do miejsc, w których chcesz się dostać, z tymi wąskimi albo niezbyt szerokimi arteriami, to masz problem. Niewiele zda się poprawa szybkości czy przepływności na autostradach, jeśli nie zadbasz o to, żeby reszta ulic była w dobrym stanie i żeby ich sprawność była na tyle wysoka, żeby nie tworzyły się korki. Proste. I tak jest z arteriami w naszym ciele. Mówię o tym, żeby się z wami podzielić tym, że jestem dziś w posiadaniu takiego urządzenia, które w całości odpowiada za to, w jakim stanie są te twoje wąskie, małe uliczki, bez których jednak nigdy nie dostałbyś się do tych miejsc, w które chciałbyś się dostać. Inaczej mówiąc, mikrokrążenie w naszym ciele. To drobniutkie żyłki, które oplatają każdą część twojego ciała. Czy to będą narządy, czy to będą mięśnie, czy to będą też te końcówki, które docierają do obszarów limfy. One wszystkie doprowadzają tlen do twojego organizmu, bez którego nie da się żyć. Co się dzieje, kiedy organizm jest pozbawiony dopływu właściwej ilości tlenu, na przykład do twojej wątroby, nerek? No właśnie tam zaczynają się problemy. One potem zostaną przetworzone na różnego rodzaju oznaki, które my nazywamy chorobami, ale przyczyną ich prawdopodobnie w największej części był zbyt mały dopływ tlenu, zbyt mała obfitość tlenu dostarczonego do twoich organów. Takie organy pomalutku, krok po kroku obumierają.
Nie dzieje się to nagle, ale to ma miejsce. Zostały mi z tamtego czasu dwie pamiątki. Pierwsza to duża blizna pośrodku mostka, a, a druga to ta poduszka. Ta poduszka, chciałem wam ją pokazać. Tą poduszkę dostałem od lekarzy, a na tej poduszce podpisał mi się chirurg, który przyjechał do mnie z Houston operować. Podpisały się pielęgniarki, ale podpisali się też wszyscy moi przyjaciele, znajomi z tamtego czasu. Taka fajna. Ale wolałbym, żeby z tamtego czasu zostały już tylko pamiątki. Dzisiaj dbam o swoje zdrowie. Dbam, bo Lucy stosuje diety. Robi to cierpliwie przez długi już czas, jak y, mieszkamy tu w tym nowym domu, to już jest pięć lat. No, prawie pięć lat będzie w styczniu. Czwartego czy piątego, siódmego, przepraszam, siódmego stycznia to są urodziny Lucy. Wprowadziliśmy się do tego domu i wszystko się rozpoczęło od dużej imprezy na jej urodziny. A pięć lat, kiedy po prostu postanowiłem, że muszę zrobić wszystko, żeby zadbać o swoje zdrowie i żeby tak było do końca moich dni. Dbam jeszcze w jeden sposób i to jest to, co dzisiaj chcę Wam pokazać, bo korzystam z urządzenia, które ciągle dba o moją sprawność fizyczną, o tą, gdzie nie docierają żadnego rodzaju wysiłki, biegi, skoki, uprawianie różnego rodzaju sportu, fizyczności. Myślę o mikrokrążeniu. Mam, zaraz Wam pokażę, mam takie łóżko, można by powiedzieć medbed, ale nie, nie, to nie jest to, o czym myślicie. Ale to przypomina to, to zdrowienie moje polega na tym, że systematycznie poddaję się działaniom fal elektromagnetycznych, które pobudzają moje mikronaczynia do tego, żeby w nich był stały i szybki przepływ krwi, a co z tym idzie tlenu, a tlen, żeby był dostarczany do każdego miejsca w moim organizmie. To nie znaczy, że jesteś już wolny zupełnie od ewentualnych niechcianych sytuacji. To się zdarza, ale można sobie również i z tym poradzić. Dobrze, nie będę ględził, pokażę Wam teraz to urządzenie, pokażę Wam, jak ono działa, jaki ma zestaw, co w nim jest.
No i chyba może się położę, żeby pokazać Wam, jak to działa. Ok. Na całość tego urządzenia składa się kilka elementów. To jest, można powiedzieć, serce tego, komputer, który dozuje, dawkuje, określa, jaka ma być dawka, długość, częstotliwość, intensywność naszego zdrowienia. Do tego jest pas, który zawiera sobie prawdopodobnie sześć, jeśli się nie mylę, cewek magnetycznych. Ten pas ma te cewki tutaj zaszyte. Cztery, nie sześć, a może więcej. Do tego jest również taka... Do tego jest również dodany taki element, który emituje niebieskie światło, ale jednocześnie pole elektromagnetyczne i pomaga w punktowym zdrowieniu. Jeśli masz na przykład kłopot, nie wiem, z ramieniem, kością udową, bólem głowy, ucha, zębów, jakieś punktowe takie zdarzenia, ułatwia je wyzdrowieć. Pas jest dobry, pas jest dobry do większych obszarów, na przykład lędźwiowych, do stosowania na wątrobę, trzustkę, ale również na ramię, do owijania wokół nóg. Natomiast największym urządzeniem jest to łóżko, czy materac, jak to nazwać, który ma w sobie zaszyte cewki elektromagnetyczne. One są w całej jego długości. Ja to zaraz podłączę i pokażę Wam, jak to działa. Włączyłem to urządzenie. Teraz położę się na łóżku, bo razem z Lucy przechodzimy taką terapię sześciotygodniową. W tej terapii będziemy każdego tygodnia przyjmować dwa razy dziennie dawkę tego promieniowania. Intensywność włączamy najniższą.
Intensywności.
Muszę tylko zmienić, bo teraz mam tutaj pas, a ja chcę łóżko, więc zmienię to.
Wybrano złącze A dwa. Wybór intensywności.
Teraz mam łóżko, jak widzicie, i wybiorę intensywność niską.
Wybrano niską intensywność.
Mogę też średnią albo wysoką. Ja wybieram niską intensywność
Wybór intensywności. Wybrano niską intensywność.
i włączę łóżko.
Leczenie rozpoczęte.
Start.
Dobrze jest przed rozpoczęciem tego zabiegu wypić wodę. Może być duża szklanka, wypić ją połowę, a połowę po zabiegu. Warto też zrobić kilka głębokich wydechów na początku i pod koniec tego zabiegu. W tej chwili to urządzenie oddziałuje na pole bioelektryczne, bioelektromagnetyczne człowieka, moje, i porusza mięśniami, co powoduje bardzo dobry dopływ krwi do mikrokrążenia, do mikronaczyń, a przez to również transport tlenu. O co w zasadzie chodzi? Żeby tlen był przetransportowany do każdego miejsca w naszym ciele. Brak tlenu wiąże się z ułomnością organów, a także potem z ich brakiem zdrowia. Super relaks. I słuchajcie, tak dobrze się śpi. No i to jest koniec tego programu. Ja włączę jeszcze jeden program punktowy, ponieważ osiem lat temu miałem półpasiec na twarzy, na głowie i ta okolica od oka aż do połowy czaszki jest drętwa. Nie czuję jej osiem lat. I do tego miałem jeszcze taki ból w oku bezustanny, tak jakby w oku w środku była jakaś część, coś tam było. Muszę wam powiedzieć, że odczuwam bardzo dużą ulgę, tego bólu nie czuję, a dwa tygodnie stosuję to naświetlanie punktowe I jakby zmniejszyło się też to odrętwienie. Lepiej czuję. W tej chwili czuję, że dotykam palcami, aczkolwiek jeszcze ono jest. Ale ponieważ terapia będzie trwała sześć tygodni i potem siedem tygodni, no to będę w tym konsekwentny. A teraz pokażę tu drugie urządzenie. Ja się też położę, ale nie będę włączał łóżka.
Wybrano niską intensywność. Leczenie rozpoczęte.
Pokażę, jak to wygląda. Zapala się takie niebieskie światło i płynie promieniowanie elektromagnetyczne najniższej intensywności. Ja się położę, bo będzie mi wygodniej. I ta terapia, ta o niskiej intensywności, będzie trwała osiem minut. Tak samo jak ta terapia na materacu. Mogłem to zrobić razem, i materac, i to urządzenie, bo komputer ma dwa wyjścia, więc można robić dwie rzeczy naraz. Można nawet dla dwóch różnych ludzi, dwóch różnych osób robić równocześnie. Oczywiście to urządzenie można przyłożyć do każdego punktu na ciele, które punktowo jest niezdrowe. Bark, ramię, łydka. Ja po mojej operacji serca i bypassach mam, bypassy były zrobione z żył lewej łydki i mam, odczuwam je od czasu do czasu, więc też stosuję sobie terapię, ale wtedy wkładam pas pomiędzy nogi i ten pas doskonale wpływa na ukrwienie tej nogi. No i to koniec terapii. Stosuję to dwa razy w ciągu, znaczy to punktowe jeden raz w ciągu dnia, a to łóżko dwa razy w ciągu dnia, rano i wieczorem. Ważne, żeby się zaopatrzyć w wodę, napić się wody. Ja mam taką buteleczkę do wodorowania wody i piję tą wodorowaną wodę. No i powiem wam, że no jestem naprawdę zadowolony. A urządzenie jest technologii myśli technologicznej niemieckiej, ale wyprodukowane jest w Szwajcarii przez szwajcarską firmę Bemer. No, chciałem się tym podzielić z wami. Trzymajcie się. Cześć.
Jeśli byłeś w podobnej sytuacji, albo czujesz, że jesteś w podobnej sytuacji, albo jeśli po prostu chcesz ze mną porozmawiać, napisz do mnie na e-mail, na e-mail, który jest tu pod spodem. Spotkam się z tobą i porozmawiamy.